Witam 10 marca 2025. Kiedy się przysłuchuję rozważaniom polskich komentatorów na temat tego, co robi Trump, to trudno się oprzeć, że towarzyszy im taka intelektualna bezradność wobec tego, jak w ogóle podejść do działań tego człowieka, co jest w końcu zrozumiałe, bo normalnemu człowiekowi trudno jest zrozumieć zachowanie kogoś, kto jest umysłowo niezrównoważony, delikatnie rzecz ujmując. No ale wystarczyłoby jednak przyjąć czy pogodzić się z tym, że Trump jest sojusznikiem Putina, żeby wiele z jego działań stało się jasnych. No ale to ta groza prezydentury Trumpa i jego złowieszcze intencje <clears throat> jeszcze do komentatorów w pełni nie docierają. I słyszałem niedawno w radio audycję, gdzie symetrysta, dziennikarz, no, pokpiwał sobie z tych, którzy się ze zgrozą patrzą na poczynania Trumpa, mówiąc o tym, że oni wynajdują rodzynki horroru w tym cieście chaotycznych posunięć Trumpa. No więc takim rodzynkiem horroru pewnie jest rosyjska rakieta, która spadła na ukraińskie miasto, kiedy Amerykanie odcięli dane satelitarne pozwalające na wykrywanie takich pocisków i zestrzeliwanie ich, czy też głosowanie Stanów Zjednoczonych razem z Koreą Północną, Iranem i Rosją oczywiście, i Białorusią przeciwko rezolucji potępiającej Rosję za agresję. Czy też stwierdzenie Trumpa, że trudno się dziwić, że Rosja zintensyfikowała ataki na Ukrainę, bo to w końcu każdy by tak zrobił. Tak, no rodzynki horroru rzeczywiście. No więc to, co robi Trump, już w tej chwili naprawdę wymyka się <clears throat> nie tylko próbom zrozumienia, ale nawet ogarnięcia tego, bo to jest już po prostu człowiek dostaje zawrotu głowy. Więc Trump wprowadził cła na towary z Meksyku i Kanady, po czym rynek akcji zaczął spadać, więc Trump te cła zawiesił. Po czym ruch MAGA się zdenerwował, że przecież miały być te cła i Kanada i Meksyk miały być ukarane, no więc o co chodzi? No więc Trump je przywrócił. No po czym Kanada i Meksyk nałożyły cła odwetowe na swoje towary, więc Trump te cła zawiesił. To już po prostu człowiek po prostu nie wie, czy te cła w ogóle jeszcze są, czy nie są, czy w ogóle trzeba przeczytać, prawda, poranne wiadomości, żeby się dowiedzieć. No a <clears throat> A w międzyczasie przemysł amerykański już zaczyna odczuwać dotkliwe konsekwencje tego. A wiele przedsiębiorstw kanadyjskich na przykład już w tej chwili nie będzie handlować ze Stanami Zjednoczonymi, nie będzie im sprzedawać towarów i też nie będą importować towarów. No także wytwórnia whisky w Kentucky, gdzie bardzo dużą część produktów sprzedawano do Kanady, właśnie zwolniła kilkuset pracowników, bo Kanada wycofała wszelkie zamówienia na ten bourbon. No cóż, a to jest tylko jeden z bardzo niewielu przykładów. Tak więc giełda amerykańska spada. No oczywiście winien temu jest Biden. Fox News była rozmowa z takim komentatorem, Larry Kudlow, jest właśnie komentator ekonomiczny, który stwierdził, że to jest skutek tego, co Biden zrobił z gospodarką. To właśnie w tej chwili dopiero amerykańska gospodarka się musi podnosić z tego strasznego stanu, który Biden zostawił. No więc Biden oczywiście jest także winien temu, że cena jajek przekroczyła $10 za tuzin w miejscach, czyli wzrosła 2,5 raza w ciągu ostatnich paru miesięcy, czy od poprzednich paru miesięcy. No a <clears throat> działania Trumpa na froncie domowym są szerokie i dosyć coraz bardziej intensywne. <clears throat> Tak więc w tej chwili już 172 tysiące ludzi zostało zwolnionych z federalnych stanowisk. Między innymi pracownicy Social Security, czyli systemu emerytalnego, rentownego amerykańskiego. Wiele osób w wielu urzędach już zostało zwolnionych, <clears throat> wobec czego czas oczekiwania na rozmowę telefoniczną z pracownikiem się zwiększył do paru godzin. A ponieważ Musk zablokował karty kredytowe niektórych tych urzędów, no to w ogóle nie mogą już korzystać z telefonu, nie mogą płacić rachunków telefonicznych. To jest właśnie szukanie oszczędności. Trump zagroził, że uniwersytety, które pozwalają na nielegalne protesty, jak to on określił, utracą fundusze federalne, co oczywiście nie jest w jego gestii.
No ale drobny szczegół. Jak również to, że to się kłóci bezpośrednio <clears throat> z poprawką do konstytucji, która zezwala na protesty. Gwarantuje wolność słowa, czy w każdym razie to, że rząd nie będzie tworzył praw, które w tę wolność wypowiedzi godzą. No ale to też jest drobny szczegół. Urzędnicy Departamentu Sprawiedliwości, którzy byli zaangażowani w śledztwa dotyczące kampanii Trumpa, zostali zwolnieni. Czyli w tej chwili niezależność systemu sądowniczego stoi pod znakiem zapytania, jeśli dalej się tak będzie rozwijać. Oraz z innych takich ciekawszych rzeczy, no Musk w dalszym ciągu zwalnia kontrolerów lotniczego. Dawno był kolejny wypadek lotniczy. Natomiast pan Hegseth, sekretarz obrony, stwierdził, że Pentagon nie zajmuje się, jak to on określił, climate change crap. Czyli crap to jest slangowe określenie fekalia, czyli według pana Hegsetha oczywiście nie ma zmiany klimatu i armia nie będzie się tym zajmować. <clears throat> No a to godzi w bezpieczeństwo i sprawność funkcjonowania wojsk amerykańskich, które muszą sobie poradzić na przykład z falami upałów, z możliwością powodzi, ze wzrastającą siłą sztormów. To wszystko wymaga zabezpieczeń. Porty, gdzie stoją amerykańskie okręty, muszą być przygotowane na to, że sztormy będą mocniejsze i że fala sztormowa będzie wyższa. Bazy amerykańskie muszą się przygotować na to, że będą większe upały i tak dalej. No ale to pan Hegseth to nie wierzy, że to się dzieje. Pam Bondi, czyli tak Attorney General, czyli główny prokurator kraju, <clears throat> zawiesiła memorandum, w którym proponuje, żeby znieść wymagania dotyczące rejestracji zagranicznych agencji, Foreign Agents Registration Act, który nakazuje zagranicznym lobbystom zarejestrowanie się, tak żeby rząd posiadał informację, kto działa na rzecz obcych interesów. Także w tej chwili ten przepis zostanie prawdopodobnie zniesiony.
A Trump dał możliwość zakupienia tak zwanej złotej, prawda, wizy. Zapłaci się 5 milionów dolarów, czy można dostać <clears throat> prawo pobytu w Stanach zezwalające z czasem na uzyskanie obywatelstwa. Czyli umieszczenie oficera wywiadu za 5 milionów dolarów to jest naprawdę niewielka kwota. Więc to oczywiście, że Rosja z tego będzie w pełni korzystać. No i tutaj narasta w Stanach, co prawda, opór. Trzeba to przyznać, że demokraci powoli, powoli się zaczynają budzić z tego uśpienia i coś zaczynają przebąkiwać o tym, że to nie powinno tak być, że to, co Trump robi, to jest przesadne. Tak. No więc na razie to są pojedynczy tylko reprezentanci, którzy otwarcie zgłaszają sprzeciw wobec wszystkich nielegalnych, absurdalnych i niekiedy na poły kryminalnych posunięć administracji. Trwają protesty w całym kraju o różnej intensywności. Agencje rządowe odmawiają stosowania się do poleceń Muska, który w końcu nie jest żadnym nawet oficjalnie pracującym urzędnikiem państwowym, jest on jakimś takim konsultantem o niejasnym statusie, który sobie uzurpuje prawo do decydowania właśnie w zagadnieniach dotyczących rządu federalnego. No więc wiele agencji rządowych odmawia stosowania się do jego rozporządzeń. No i to w tej chwili wiele rzeczy się opiera na tym, jak się zachowa administracja Trumpa wobec postanowień sądowych, które te działania Muska blokują. To jest w tej chwili nie jest do końca jasne. Chociaż Sąd Najwyższy, o dziwo, sprzeciwia się niektórym posunięciom Trumpa, czy też zatwierdza postanowienia sądu, które je blokują. Także to jest w tej chwili dosyć otwarta sprawa.
No natomiast, no cóż, czego można się spodziewać? Można się spodziewać tego, że Trump będzie rozwijał swoje natarcie. Prawdopodobnie zniesie sankcje wobec Rosji w najbliższym czasie. Być może weźmie udział 9 maja w paradzie zwycięstwa w Moskwie. No i teraz takim Rubikonem, <clears throat> który Trump być może przekroczy, to będzie to, jeśli zacznie dostarczać Rosji broń. Początkowo defensywną obronę, tak żeby Rosja mogła się bronić przed agresją ukraińską. No a jak świat to przełknie, to może i zacznie sprzedawać broń ofensywną. Wszystko przed nami. Tak więc no, usprawiedliwianie działań Trumpa staje się coraz trudniejsze, coraz trudniejsze, no i wymaga coraz większej gimnastyki. No ale jak widać jeszcze nie wszyscy są do końca w pełni przekonani o tym, co Trump sobą reprezentuje, jak złowieszcze są jego intencje, których on zresztą nie ukrywał. Otwarcie mówił, że jak zostanie wybrany, to być może już nie trzeba będzie robić jakichś następnych wyborów. Obiecywał, że się rozprawi z przeciwnikami politycznymi. To wszystko mówił otwarcie. Tak więc, no cóż, będziemy widzieć, co się będzie działo dalej. Do usłyszenia.